I jak co roku chciałbym omówić to, jak leczy wisiorek z Buddą moją osobę. W zeszłym roku to było tak, że te krostki, które tu miałem, takie dwie, one rano zanikały, a wieczorem powracały. W tym roku już jest tak, że przez ponad miesiąc czasu już te krostki w ogóle się nie pojawiają. Jednak starość jakby jeszcze przewyższała to jak leczy ten leczniczy wisiorek. No wiadomo, że trzeba też mieć <clears throat> jakieś dobre uczynki, żeby ten wisiorek też i leczył. Zbliżę tutaj właśnie, tu były dwie krostki takie widoczne. Nawet nieraz robiłem zdjęcia, no i pod oczami też były, ich nie widać. No ale to jest właściwie niewidoczne, ja tylko tak mówię, bez żadnych dowodów. Ale za 5 lat możliwe, że ten wisiorek przezwycięży starość.